Masy odejdą od Kościoła, zostaną tylko nieliczni. Ci, którzy w sposób wolny i świadomy podejmą decyzję wyboru Jezusa jako fundamentu dla swojego życia. Ten wybór Jezusa, decyzja, by związać z Nim życie na dobre i na złe, wymaga wcześniej poznania Jezusa. Trzeba po prostu wiedzieć, komu się ufa, komu zawierza się swoje życie. Wiara rodzi się ze słuchania, a tym, co się słyszy, jest słowo Chrystusa. W Biblii Bóg opowiada o sobie, o człowieku, o wzajemnych relacjach. Uczymy się Jezusa osobiście. Osobiście Go poznajemy i nie tylko poznajemy, bo spotykamy. Gdy otwieramy Księgę Pisma Świętego, to wtedy jakby Bóg stawał obok nas. Stąd płynie to wielkie, nieprzecenione znaczenie Pisma Świętego dla rozwoju naszej wiary. Stąd takie wielkie znaczenie do Pisma Świętego, w znaczeniu cudzysłowie, przykłada szatan, na wszelkie sposoby próbując nam zamknąć tę księgę. Wie, że otwierając Księgę Pisma Świętego, otwierając się na Słowo Boże, zamykamy się na jego diabelskie, szatańskie działanie. Jedną z ważnych praktyk diabła jest pokusa, by zacząć wszystko od jutra. Dajmy jej odpór, sięgając po Biblię dzisiaj i sięgając każdego dnia. To takie małe powtórzenie. Zostając jeszcze na chwilę przy temacie Biblii, chciałbym zachęcić nas wszystkich do pewnej duchowej praktyki. Chodzi mianowicie o to, by uczyć się fragmentów Pisma Świętego na pamięć. I chodzi mi bardziej o nieco dłuższe fragmenty niż pojedyncze wersety. Ta praktyka jest w pewien sposób obecna już w każdym z nas, bo przecież każdy z nas zna na pamięć Ojcze Nasz, 10 Bożych Przykazań, a to nic innego, tylko fragmenty Pisma Świętego, Nowego i Starego Testamentu.
Rzecz w tym, żeby było ich więcej. I dobrze byłoby je mieć właśnie w głowie, w pamięci. Bo gdy będziemy na przykład uwięzieni, nie będziemy mieć prawdopodobnie przy sobie Biblii. Dobrze jest mieć wtedy te fragmenty w głowie, w pamięci, by móc je przywołać wtedy, kiedy będą nas prowadzili na śmierć. Recytowane wtedy teksty będą umacniały naszą wiarę, a może i dawały świadectwo innym. Czy przesadzam, pisząc o męczeństwie? Chciałbym, by tak było. To była przesada. Wolałbym prowadzić życie ciche i spokojne. Jeśli jednak trzeba będzie, powinniśmy być na to gotowi. Siostry i bracia, dzisiejszą naukę rekolekcyjną chciałbym poświęcić modlitwie i wspólnocie. Dwa tematy, ale jak zobaczymy, będą się te tematy bardzo ze sobą wiązać. Zacznę od wskazania pewnej słabości naszej modlitwy. Nie nazwę tego błędem, ale będzie to pewna niedoskonałość. Chodzi mi o takie nasze patrzenie na modlitwę, które widzi w modlitwie narzędzie, sposób do pokazania Bogu, jak nam bardzo na Nim zależy, jak bardzo Go kochamy i jak bardzo nam też zależy na tym, o co Go prosimy. To nie jest błąd, bo przecież może nam naprawdę na czymś zależeć, naprawdę kochamy Boga i niczym zdroższym jest okazywanie tego. A jak okazujemy? Tak jak dziecko okazuje swoje pragnienia wobec mamy i taty. Prosi długo, cierpliwie, przymila się, wierci dziurę w brzuchu, zapewnia rodziców, że są najlepsi i najbardziej kochani na świecie, całuje, gdy wreszcie usłyszy jakąś zgodę czy obietnicę. Modlący się człowiek potrafi być bardzo podobny do takiego dziecka. Poświęca swój czas, angażuje swoje uczucia, mnoży swoje modlitwy, składa czasem jakieś obietnice, śluby, zapewnia o swojej wierności i miłości. Nie widzę w tym żadnego problemu, jeśli tylko tę całą naszą modlitwę nie wejdzie handel. Ja Ci, Boże, dam tyle i tyle moich modlitw, a Ty dasz mi to i to. I musisz mi to dać. Spróbuj tylko nie dać.
Okazywanie Bogu poprzez modlitwę, jak bardzo nam zależy, staje się niedoskonałością naszej modlitwy, gdy tylko do tego redukujemy naszą modlitwę. Jeżeli ona tylko do tego służy. Staje się to niedoskonałością, bo modlitwa powinna mieć jeszcze inną i to zdecydowanie ważniejszą funkcję. Tą funkcją jest rozmowa. Tak zresztą w najprostszy, ale bardzo sensowny sposób definiujemy modlitwę jako rozmowę człowieka z Bogiem. Skoro zaś modlitwa ma być rozmową, to powinna mieć wszystkie cechy rozmowy. Zatem nie tylko człowiek ma w modlitwie mówić, ale także w modlitwie ma mówić Bóg. A może przede wszystkim Bóg. Człowiek zaś w modlitwie powinien tego Boga słuchać. A może przede wszystkim słuchać. Jak ktoś zauważył, skoro mamy dwoje uszu i jeden język, to może to jest wskazówka na temat proporcji słuchania do mówienia. I wydaje się, że to nasze słuchanie Boga w czasie modlitwy jest mocno, mocno zaniedbane. Rzadko w ogóle słuchamy, a jeśli już, to za mało. Zresztą w ogóle myślę, że wielu ludzi nie wpadło na to, że w czasie modlitwy trzeba Boga słuchać. Usłyszeć to, co On ma do powiedzenia. Możemy spróbować w ten właśnie sposób dość krytycznie podważyć naszą modlitwę. Po to, żeby ona potem stała się lepsza. Co byście, drodzy, powiedzieli na taki dialog między ludźmi? Modliłeś się dzisiaj? No tak, oczywiście. To co ci Bóg dzisiaj powiedział? Co powiedział? Nie wiem. Nic. Skoro tak, to ty się jeszcze dzisiaj nie modliłeś. Właśnie, warto, trzeba zadawać sobie to pytanie, co mi powiedział Bóg? Warto po modlitwie w ten właśnie sposób podsumować tę modlitwę. Co mi powiedział Bóg? Co usłyszałem? Mówiąc o słyszeniu Boga, nie mam wcale na myśli żadnych jakichś mistycznych przeżyć i doświadczeń, objawień. Nie. Najczęściej Bóg przychodzi i mówi w sposób zwykły, mniej spektakularny. To będzie nasz głos sumienia, To będzie jakaś myśl, która pojawi się w naszym umyśle, a my ją potraktujemy, odczujemy, przeżyjemy jako głos Pana Boga. A najczęściej będzie to po prostu jakiś fragment Pisma Świętego, jakieś zdanie, które do nas jakoś bardziej przemówi i nas poruszy. Stąd postulat, by Słowo Boże, znowu Słowo Boże, było bardzo mocno obecne w naszej modlitwie. W jaki sposób to już jest sprawa wtórna, jest wiele metod, wiele sposobów. Ważne, by ciągle być w tym Słowie Bożym zasłuchanym. I pójdźmy krok dalej w tym rozważaniu. Nasze nastawienie na mówiącego Boga, nasza otwartość na słyszenie Słowa musi się kierować pewną intencją. Słuchamy Boga nie dla ciekawości, nie tylko dla poznawania Boga, choć jest to bardzo ważne. Słuchamy Boga po to, żeby przyjąć, zrozumieć, odkryć Bożą wolę wobec siebie. Gdy jako młody chłopak zetknąłem się z ruchem oazowym, to pamiętam, że to właśnie było dla mnie szokującym odkryciem. Bóg kocha ciebie i ma dla twojego życia wspaniały plan. Bóg ma plan, ma konkretne zamiary, zadania, oczekiwania. Nie jakiś tam plan, ale wspaniały plan, konkretny dla każdego z nas. Nie jesteśmy masą. Każdy z nas jest kimś jedynym, wybitnym, wyjątkowym. Zresztą jak wszyscy wokół. I wydaje mi się, że ten aspekt wiary jest znowu mocno zaniedbany. Potoczne rozumienie relacji człowieka do Boga to przestrzeganie przykazań, pewne normy modlitewno-liturgiczno-dietetyczne, jednakowe dla wszystkich, no i mniej więcej to wszystko. Bóg jednak, warto to odkryć, przyjąć, nie jest hurtownikiem. On jest detalistą. On każdego z nas kocha osobno i dla każdego z nas osobno ma swój plan. On ma swoją wolę wobec każdego z nas. Ta wola rozpisana jest na różne życiowo ważne decyzje, ale też na różne codzienne drobiazgi. Rzecz w tym, by umieć tę wolę odczytywać, poznawać, rozmiłować się w niej i wypełniać tę wolę.
Codziennie powtarzamy, bądź wola Twoja. No ale jaka to wola? Nie ogólna, ale szczegółowa, dla mnie konkretnie. A potem, gdy dowiemy się, że będziemy i że słuchamy Pana Boga, staniemy się bardziej wrażliwsi na Jego głos. Będziemy się bardziej otwierać na Boże Słowo, z nadzieją ciągle poznawania głębiej i głębiej Jego woli. A potem już tylko to maryjne: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Właśnie, według słowa Twego, według Twojej woli, którą trzeba poznać. I ostatnia, za to niezwykle ważna myśl związana z modlitwą. Wczoraj mówiłem o tym szatańskim, niewinnym, z innej strony słowie, które jest potężnym narzędziem zwiedzenia człowieka. To słowo to jutro. Jutro zaczniesz czytać Pismo Święte, od jutra wszystko się zmieni, od jutra się weźmiesz. W przypadku modlitwy szatan też ma swoje słowo, które stanowi w tym kontekście szatańską pokusę. Siostry i bracia, szatan skręca się w środku na każdą modlitwę, ale zdycha, gdy słyszy modlitwę wspólnoty, gdy ludzie modlą się razem. Szatan będzie cierpiał, ale zniesie twoją osobistą modlitwę. Jego pokusa i diabelska zachęta zawierać się będzie tym razem w słowie osobno. Osobno. Jak już tam musisz się pomodlić, to trudno, ale zrób to osobno. Po co masz się modlić ze współmałżonkiem? Pomódl się osobno. Po co masz się modlić ze swoimi dziećmi? Dopilnuj, żeby się pomodliły, powie ci diabeł. A ty sam pomódl się osobno. Po co się modlić z ludźmi w kościele? Sam też się możesz pomodlić. Osobno lepiej, bo jedni w kościele za szybko, inni rozwlekle, a ty masz swoje tempo najlepsze. Więc pomódl się osobno. Po co się modlić we wspólnocie? Po co się modlić z ludźmi? Lepiej zrobić to osobno. Szatan boi się razem. Wie, jakie ma znaczenie i moc wspólna modlitwa wierzących. Jezus naucza: jeśli dwa albo trzej Zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Różnimy się między sobą, to prawda. Czasem się nie lubimy, to też prawda. Nie pasujemy do siebie, ale powinniśmy się razem modlić, mimo wszystko. I nie chodzi o miejsce, ale o ducha, o to, by modlić się zgodnie. Tymczasem taka maniera, każdy z nas wchodzi do swojego kąta. Tak, mamy się modlić też sami w swojej komorze, ale naprawdę jest to przedziwne, jak wspólnoty, które wprost są dla siebie stworzone, rozchodzą się po kątach. Mąż do jednego kąta, żona do drugiego kąta. Dzieci u siebie, każdy oddzielnie. Rodzice u siebie, każdy oddzielnie. Gdyby tylko małżonkowie zechcieli modlić się razem, zgodnie, każdego dnia, to nie byłoby rozwodów. Bo niby jak rozwieść się z kimś, z kim klękam do wspólnej modlitwy. Pięknym owocem tych rekolekcji byłoby to, gdybyście zaczęli modlić się razem. Mąż z żoną razem, rodzina razem. Spróbujcie proszę. Jakby to było cudnie, gdyby sąsiedzi zaczęli się modlić razem. Przecież ludzie u ludzi bywają. Czasem dla pijaństwa, tego nie pochwalam. Czasem dla godziwej imprezy, cudnie. Czasem załatwiają jakieś sprawy, czasem pomagają sobie, czasem niestety plotkują. Dlaczego nie mieliby razem się modlić? W miastach jest gorzej, na wioskach pewnie trochę lepiej, ale też nieszczególnie. Tak naprawdę dzisiaj nawet na tych wioskach ludzie modlą się razem, gdy ktoś umrze i jest stacja pogrzebu w domku, w kaplicy pogrzebowej. Albo kiedy jest obraz, który peregrynuje z rodziny do rodziny, z domu do domu. Ale czy naprawdę trzeba czekać na czyjąś śmierć, czy na nawiedzenie obrazu, by się wspólnie pomodlić? Jest to tym ważne, że być może w przyszłości, tej trudnej przyszłości Kościoła, będzie to jedyna forma spotkań wierzących. Nie będzie księży, zamknięte świątynie, bo przepisy, bo niebezpieczeństwo, bo zarządzenia. Nie, że wymierzone w Kościół, absolutnie, dla zdrowia.
Prywatne mieszkanie stanie się jedynym kościołem. Bo co to jest Kościół? To święte zwołanie. Bóg woła, a ludzie słyszą i się schodzą, gromadzą. Tam, gdzie się wierzący gromadzą, tam jest Kościół. Jak się schodzą w kościele, to tam jest Kościół. Jak się schodzą w katakumbach, to tam jest Kościół. Jak w buszu, to tam jest Kościół. Jak w więzieniu, to tam jest Kościół. Jak w mieszkaniu, bloku, przy ławie, to tam jest Kościół. Gdzie dwóch lub trzech zbiera się w imię Jezusa. Jakby to mocno przemieniło nasze społeczeństwo, gdybyśmy zaczęli się modlić. Gdyby zaczęły się modlić nasze rodziny. Zaczęły się modlić nasze ulice, wioski, bloki. Gdyby mieszkania zaczęły rozbrzmiewać modlitwą i Słowem Bożym. Razem, nie osobno, razem, nie po kątach. Wtedy przetrwamy wszystkie czasy, także te trudne, a Kościół będzie silny duchem, silny modlitwą tych, którzy Kościół stanowią. Amen.